To, o czym mówiłem przed chwilą przy tysiąc markówce bez liter serii. Proszę Państwa, sześćdziesiąt cztery przy tych banknotach to już naprawdę dobra nota. I z taką notą właśnie mamy ten egzemplarz. Tysiączka, która oglądając dokładnie w zasadzie nie widzimy nic na minus. Zresztą to nam poniekąd gwarantuje już nota sześćdziesiąt cztery, że to powinien być banknot bez żadnych A-appeal defektów. Tutaj mogą być na przykład czynnikami zaniżającymi grade, mogą być na przykład niecentryczności druku. I poniekąd takie możemy troszkę się dopatrzyć na tym egzemplarzu, który jakby lekko nam ucieka tutaj z tej strony. Natomiast mechanicznie, technicznie ja tutaj nie widzę żadnych zastrzeżeń. Stosunkowo rzadka w takich stanach zachowania odmiana C w Miłczaku, czyli seria już literowa, znaczona dwa razy po obu stronach tak samo. W znaku wodnym tutaj plastry miodu powinny być dokładnie tak, jak widzimy to tutaj. Jeszcze możemy teraz pod światło patrzeć na narożniki. Widzimy, jak wspaniały jest to egzemplarz i bezdefektowy. Polecamy zdecydowanie.